Siema, siema, szukam trio do Fortnite'a e, plus, e, no może być dziewięć lat nawet, e, żeby grał P S cztery lub Xbox, może wszystko, znaczy cała platforma w sumie. To ja chwilę po-, pobuduję, zbudujcie coś, coś takiego jak ja. Teraz pokażę wam moje dziewięćdziesiątki. Coś takiego. Jestem rozgrzany. I teraz mm, napiszcie w komentarzu swój nick, dajcie subskrypcję na tym kanale, e, swoje punkty na arenie. Ja osobiście mam pięć tysięcy sto punktów, ale mam czempiona, spadłem po prostu z czempiona. I co? E, przepraszam za nagrywanie, bo mój kuzyn mnie nagrywa, ale niestety nie mam na K P S-ie włączone. Dobra, e, teraz już o mnie, mam na imię Bartek, mam jedenaście lat, gram w Fortnite od trzeciego sezonu. E, co jeszcze? Będziemy tak ściągać retake'a albo coś takiego. Żeby mieć minimum cztery tysiące na arenie. I żeby ogarniać, nie był to, nie być toksycznym graczem. I żeby na turniejach nie poddawał się po pierwszej gierce za zero punktów. No i co? Ale zaraz skończymy ten film, jeszcze chwilkę pobuduję. Jak zostawicie suba, to będzie bardzo git. Napiszcie swoje winy, nick i czy, i czy po prostu ile macie lat i tyle. Dobra. Pobudujemy jeszcze chwilę.
Już? Już?
No.